It was in script that everything be labeled for several reasons. That it was amusing that Batman and Robin would have to have everything labeled in big letters, little signs everywhere, and the kids could see that and possibly read that.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Adam West po raz ostatni założył kostium Batmana w ramach tajnego projektu. Nakręcił w Londynie coś, co zniknęło na ponad pięćdziesiąt lat. Żaden amerykański fan nigdy tego nie widział. Nawet najwięksi kolekcjonerzy Batmana nie wiedzieli o jego istnieniu. Nagranie było zamknięte w brytyjskich archiwach. Zapomniane przez wszystkich. W dwa tysiące osiemnastym roku ktoś odnalazł go podczas poszukiwań zaginionej historii telewizji. Słowa Adama Westa w tej zaginionej scenie zszokowały widzów. Odkrycie dowiodło, że nawet najsłynniejsi superbohaterowie potrafią skrywać mroczne sekrety. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Ed Graham Productions nabyło prawa do stworzenia serialu telewizyjnego o Batmanie. Pomysł polegał na stworzeniu prostej, sobotniej porannej przygodówki w stylu serialu Przygody Supermana, emitowanego przez C B S dla dzieci w latach pięćdziesiątych. Plan zakładał obsadzenie Mike'a Henry'ego, linebackera N F L, który później stał się Tarzanem, w roli pierwszego aktora Batmana w telewizji. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku C B S było bliskie podpisania umowy, ale tygodnie rozmów utknęły w martwym punkcie. Stacja nigdy nie przejęła serialu. Gdyby do tego doszło, Batman mógłby skończyć jako nudny program dla dzieci, co mogłoby na lata zrujnować miejsce tej postaci w popkulturze. Henry wkrótce zrezygnował z projektu, by zagrać Tarzana, a cały plan upadł tuż przed rozpoczęciem zdjęć. Ta porażka oznaczała, że świat nigdy nie zobaczył Batmana w sobotni poranek, ale jednocześnie utorowała drogę wersji w prime time, która później podbiła świat. W tym samym roku w rezydencji Hugh Hefnera w Chicago wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Hefner zdecydował się wyświetlić wszystkie piętnaście odcinków starego serialu o Batmanie z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Na spotkaniu było mnóstwo celebrytów i osób z towarzystwa. Początkowo wyglądało to na zwykłą, nostalgiczną imprezę, ale wywołało reakcję, której nikt się nie spodziewał. Goście przebierali się, krzyczeli do ekranu, buczeli na złoczyńcę i wiwatowali podczas akcji. New York Times i inne media relacjonowały pokazy, zwracając uwagę na dziką atmosferę. Nagle hollywoodzcy dyrektorzy zaczęli postrzegać Batmana w nowym świetle. Stary serial, niegdyś zapomniany, znów stał się modny. Impreza Hefnera pokazała, że ludzie chętnie przyjmują przerysowany styl Batmana jako rozrywkę. Bez tego wydarzenia postać mogłaby pozostać zamknięta w zakurzonych szpulach filmowych.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Columbia Pictures wykorzystała szum medialny i przerobiła serial z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na jeden cztero i pół godzinny film zatytułowanym Wieczór z Batmanem i Robinem. Premiera odbyła się w Playboy Theatre w Chicago, a film szybko rozpowszechnił się w kinach studyjnych i miasteczkach uniwersyteckich. Tłumy napływały, a seanse o północy były wyprzedane, a sprzedaż w barach bije rekordy. Niektóre kina podzieliły seanse na dwa dni, siedem odcinków w sobotę i osiem w niedzielę. Doniesienia opisywały kolejki ciągnące się wzdłuż całego bloku, a fani pojawiali się w kostiumach. Sukces zaskoczył dyrektorów Kolumbii i przykuł uwagę stacji A B C. Liczby mówiły same za siebie. Batman mógł przyciągnąć ogromną publiczność. Sprzedaż biletów i nagłówki przekonały stację, że serial o Batmanie z żywym aktorem może okazać się wielkim hitem. Mniej więcej w tym czasie Yale Udolph, młody dyrektor w A B C, wkroczył w centrum uwagi. Udolph był fanem Batmana od dziecka i po zobaczeniu reakcji publiczności w Chicago był bardziej niż kiedykolwiek przekonany, że ta postać powinna znaleźć się w telewizji. Zaczął promować ten pomysł na każdym spotkaniu, krzycząc nawet do swoich szefów: powinniśmy zrobić Batmana. Początkowo go wyśmiali, ale Udolph nie zamierzał przestać. Napisał pełną propozycję stylowego serialu, łączącego elementy Jamesa Bonda i Człowieka z Wujka. Jego wytrwałość stała się legendarna. Niektórzy dyrektorzy A B C przyznali nawet, że zaczęli czytać komiksy o Batmanie potajemnie, ukrywając je w magazynach biznesowych podczas lotów międzystanowych. Ostatecznie determinacja Udolpha odegrała kluczową rolę w przekonaniu A B C do podjęcia ryzyka. Kiedy William Dozier został zatrudniony jako producent w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, przyznał się do czegoś zaskakującego. Nigdy wcześniej nie czytał komiksu. Kiedy w końcu sięgnął po kilka numerów Batmana, żeby je zgłębić, uznał je za tak dziwne, że uznał, że nie można ich traktować poważnie. Gadżety takie jak spray odstraszający rekiny i wątki o Batmanie walczącym z Jokerem przekonały go, że jedyną drogą do sukcesu jest komedia. Zamiast kopiować komiksy bezpośrednio, postanowił uczynić z serialu kiczowatą parodię. Był to śmiały wybór w czasach, gdy amerykańska kultura była już przesiąknięta satyrą, od sztuki Andy'ego Warhola po inspirowane komiksami obrazy Lichtensteina. Rezultat był nieporównywalny z niczym, co można było zobaczyć w telewizji. Jaskrawe kostiumy, przerysowane postacie złoczyńców i migające na ekranie słowa takie jak P O i B A M definiowały styl. Podejście Doziera zadziałało. Premiera Batmana w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku od razu stała się sensacją. Nie wszyscy popierali wizję Doziera. Słynny powieściopisarz szpiegowski Eric Ambler został pierwotnie zatrudniony do napisania pełnometrażowego filmu o Batmanie, który miał zapoczątkować serię. Ale gdy tylko dowiedział się, że Dozier planuje przerobić postać na komedię pop-artową, zrezygnował z projektu.
Znany z poważnych thrillerów, Ambler nie chciał mieć nic wspólnego z satyrą. Jego nagłe odejście pokazało, jak nietypowy był pomysł Doziera. W Hollywood rzadko zdarzało się, by pisarz porzucił tak duże zlecenie tylko dlatego, że nie zgadzał się z kierunkiem, w jakim zmierzał. Casting był kolejnym punktem zwrotnym. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku nakręcono dwa pełnoekranowe testy. W jednym wystąpili Adam West i Burt Ward. W drugiej roli wystąpili Lyle Waggoner jako Batman i Peter Dial jako Robin. Waggoner był bezpieczniejszym wyborem. Był już znany w Hollywood i wyglądał tak, jak oczekiwali tego dyrektorzy. West był jednak praktycznie nieznany. Kiedy porównano nagrania testowe, to West i Ward uchwycili ekscentryczną, kiczowatą energię, której pragnął Dozier. Studio postanowiło zaryzykować i odrzucić bardziej znaną gwiazdę. Waggoner odniósł sukces w innych serialach, w tym w serialu Carol Burnett i Wonder Woman. Ale to West i Ward tchnęli życie w Batmana i Robina w sposób, w jaki nikt inny by tego nie potrafił. Droga Adama Westa do tej roli była szczególnie nieprawdopodobna. Przykuł uwagę producenta dzięki krótkiej reklamie Nestlé. Jego kamienna postawa w tej reklamie pokazała, że potrafi z kamienną twarzą wygłaszać absurdalne kwestie. Dozier od razu zrozumiał, że właśnie takiego tonu potrzebował ten program. West podpisał kontrakt dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, pokonując większe nazwiska. Po prostu dlatego, że potrafił sprawić, by Batman wydawał się jednocześnie poważny i zabawny. To unikalne połączenie sprawiło, że jego występ był niezapomniany. Tymczasem Burt Ward został obsadzony w roli Robina w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Miał wtedy dwadzieścia lat. Choć postać została napisana jako nastolatek w liceum. Młodzieńczy wygląd Warda przekonał widzów, że jest bliżej piętnaście szesnaście lat. Za kulisami sam wykonywał akrobacje kaskaderskie, przez które w ciągu pierwszych pięciu dni zdjęć czterokrotnie trafił do szpitala. Kontuzje pokazały, jak bardzo zaangażował się w rolę. Fani latami debatowali nad jego prawdziwym wiekiem, ale jego energia i sprawność fizyczna idealnie oddawały charakter postaci. W rolach głównych wystąpili doświadczeni aktorzy teatralni, którzy dodali spektaklowi charakteru. Alan Napier, urodzony w tysiąc dziewięćset trzecim roku i spokrewniony z byłym brytyjskim premierem Nevillem Chamberlainem, zagrał Alfreda. Napier, wykształcony w Królewskiej Akademii Sztuki Dramatycznej w Londynie, występował od lat dwudziestych dwudziestego wieku i miał sześćdziesiąt trzy lata, gdy dołączył do obsady Batmana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Neil Hamilton, który grał komisarza Gordona, miał bogate doświadczenie w filmach niemych i sztukach teatralnych. Ich pochodzenie pomogło ugruntować serial, nadając mu powagę, która równoważyła barwny chaos wokół nich. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku psychiatra Frederick Wertham opublikował książkę zatytułowaną Seduction of the Innocent – Uwodzenie niewinnych. W książce wysunął tezę, która zszokowała czytelników i szybko rozprzestrzeniła się po Ameryce.
Wertham stwierdził, że historie o Batmanie są psychologicznie homoseksualne. Zwrócił uwagę na fakt, że Bruce Wayne i Dick Grayson mieszkali razem. Nie mieli w domu żadnej kobiety i czasami pokazywano ich relaksujących się obok siebie. Przytoczył nawet przypadki chłopców, którzy mówili mu, że chcieliby mieszkać z Bruce'em Wayne'em. Wertham posunął się nawet do nazwania komiksu marzeniem dwojga homoseksualistów żyjących razem. Jego idee nawiązywały do szerszych obaw lat pięćdziesiątych. Z okresu największej fali tak zwanej lawendowej paniki. Oskarżenie to nie zniknęło po wydaniu książki. Utrzymywał się przez lata i rzucał długi cień na Batmana. W latach sześćdziesiątych, kiedy serial telewizyjny o Batmanie stał się fenomenem kulturowym, producenci i aktorzy wciąż obawiali się, że jakikolwiek szczegół w serialu może wywołać kontrowersje. Nawet dialogi, kostiumy i fabuła były uważnie obserwowane, co sprawiło, że Batman był jednym z najdokładniej analizowanych seriali dla dzieci swoich czasów pod kątem ukrytego znaczenia społecznego. Napięcie wybuchło w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, gdy magazyn T V Radio Album opublikował artykuł zatytułowany Kampania szeptów przeciwko Batmanowi i Robinowi. Miał on zaledwie dwie strony, a resztę strony zajmowały zdjęcia przebranych bohaterów. Ale jego treść miała znaczenie. Po raz pierwszy w mediach głównego nurtu poruszono temat plotek o związku Batmana i Robina oraz o aktorach Adamie Westie i Burcie Wardzie. Choć artykuł zaprzeczał tym oskarżeniom, zawierał również subtelne porównania. W jednym z wersów napisano, że choć oboje musieli słyszeć szepty, podobnie jak Liberace kilka lat temu, to bez wątpienia śmieją się przez całą drogę do banku. Uwaga ta była ukłonem w stronę słynnego pianisty Liberace'a, który w latach pięćdziesiątych pozwał gazety za sugerowanie jego homoseksualizmu i kiedyś zażartował, że płakał przez całą drogę do banku po wygraniu osiem tysięcy dolarów odszkodowania, czyli około dwadzieścia dwa zero dolarów w tamtym czasie. Powołując się na niego, magazyn podsycał plotki, udając jednocześnie, że je dementuje. Pokazywał, jak głębokie stały się szepty, stając się punktem zapalnym debat publicznych na temat seksualności i telewizji w tamtej epoce. Porównania do Liberace'a nie były przypadkowe. Ujawnili, jak zakodowany język i chytre aluzje pozwoliły autorom poruszyć temat bez stawiania bezpośrednich oskarżeń. Artykuł o albumie telewizyjnym i radiowym wykorzystał tę technikę, wiedząc, że czytelnicy połączą fakty. Artykuł sugerował, że podobnie jak Liberace, gwiazdy Batmana były świadome żartu, ciesząc się sławą i ignorując plotki. Ale dla producentów serialu plotki te nie były żartem. Obawiali się, że wizja homoseksualnej atmosfery wokół serialu może odstraszyć sponsorów i widzów familijnych. Kierownictwo A B C szybko zareagowało.
Ich rozwiązaniem było przerobienie fragmentów serialu, aby bardziej uwidocznić pociąg Batmana do kobiet. Uderzającym przykładem była scena, w której Batman mówi Robinowi, że jego zainteresowanie ładnymi superzłoczyńcami wynikało z pierwszych nadchodzących pchnięć męskości. To stwierdzenie było nieco naciągane, ale celowe. Od tamtej pory scenariusze często zawierały sceny, w których Batman interesował się kobietami, nawet jeśli wydawało się to nienaturalne w kontekście kiczowatego stylu serialu. Był to celowy zabieg, mający na celu zapewnienie widzów i sponsorów, że pelerynowy krzyżowiec jest w pełni heteroseksualny. Kampania nie zakończyła się na scenariuszach. Za kulisami studio prowadziło kampanię reklamową, aby przedstawić Adama Westa i Burta Warda jako niekwestionowanie męskich bohaterów. W magazynach i materiałach prasowych można było zobaczyć, jak ćwiczą karate, opowiadają o swoich małżeństwach czy chwalą się dziećmi. Nawet ich treningi i hobby były przedstawiane jako dowód męskości. Wysiłek był niemal desperacki, ale odzwierciedlał presję, z jaką zmagali się aktorzy i stacja. W latach sześćdziesiątych zwykła plotka mogła zagrozić nie tylko reputacji gwiazdy, ale i sukcesowi całego serialu. Tymczasem sam serial zaczął borykać się z problemami, które nie miały nic wspólnego z plotkami. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku Batman wkroczył na ekrany telewizorów i od razu stał się sensacją. W lutym, w szczytowym momencie oglądalności, obejrzało go czternaście milionów domów, przyciągając aż czterdzieści dwa procent widowni. Jednak emocje nie trwały długo. Do marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku liczba odcinków emitowanych w środy spadła tak bardzo, że ledwo utrzymywały się w tygodniowej dwudziestce najlepszych. W notatkach A B C z tamtego okresu przyznawano, że nowość powoli zanikała, a formuła zaczynała wydawać się powtarzalna. W obiegu zaczęło krążyć określenie znużenie Batmanem. Latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku spadek oglądalności przerodził się w załamanie. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej Batman był jednym z najpopularniejszych seriali w kraju. Jednak artykuł Associated Press z jedenastego sierpnia donosił, że oglądalność gwałtownie spadła, a Batman zniknął z listy najpopularniejszych programów. Gadżety wciąż dobrze się sprzedawały, ale widzów było coraz mniej. Sieci telewizyjne spodziewały się spadku oglądalności w miesiącach letnich, ale był on znacznie większy niż zwykle. Moda, która wpłynęła na modę i slang, odchodziła już w przeszłość. Film o Batmanie, który miał premierę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, miał ożywić emocje. Studio zainwestowało w promocję, spodziewając się wielkiego sukcesu. Zamiast tego film zarobił zaledwie jeden przecinek siedem miliona dolarów w kasie.
W dwudziestu kluczowych miastach film uzyskał sto dwadzieścia dwa procent przeciętnego wyniku. Jednak eksperci ze studia spodziewali się, że prawdziwy hit będzie miał wynik bliższy dwieście. Sprzedaż gadżetów utrzymała się na wysokim poziomie, ale sam film nie przyniósł zysku. Rozczarowanie zszokowało zarówno dwadzieścia Century Fox, jak i A B C, które liczyły, że film przedłuży życie serii. Kiedy we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku rozpoczął się drugi sezon, oglądalność przedstawiała się ponuro. Batman zajmował średnio trzydzieści cztery miejsce wśród wszystkich programów telewizyjnych, co stanowiło druzgocący spadek w porównaniu z pierwszą piątką z początku tego roku. Niektóre odcinki spadły nawet do czterdziestu miejsca w rankingu. Dodanie nowych złoczyńców, takich jak Łucznik i Kobieta Kot, nie pomogło. Liczby jasno dawały do zrozumienia, że magia wygasła, a obsada otwarcie obawiała się anulowania serialu. Najbardziej zaskakującym fragmentem tak zwanego zakazanego materiału o Batmanie z ery tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku wcale nie był odcinek amerykańskiej telewizji. Pochodził on z Londynu, z maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, kiedy Adam West w kostiumie Batmana nakręcił film z przesłaniem o bezpieczeństwie na drodze dla brytyjskich dzieci. Przez ponad pięćdziesiąt lat nikt nie widział tego nagrania. Nawet najwierniejsi fani amerykańskiego Batmana nie wiedzieli o jego istnieniu. Film w końcu ujrzał światło dzienne w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to grupa archiwalna Kaleidoscope odkryła go podczas kampanii mającej na P I celu odzyskanie stu najpopularniejszych fragmentów telewizyjnych w Wielkiej Brytanii. Do tego czasu nigdy nie był wyświetlany poza Wielką Brytanią i większość uważała, że zaginął na zawsze. Kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku publiczność w końcu zobaczyła ten klip, poczuła się, jakby odkryła ukryty skarb. Zarówno z historii superbohaterów, jak i brytyjskiej kultury. W klipie Batman wykorzystuje swoją sławę, by uczyć dzieci musztry krawężnikowej, brytyjskiej wersji zasad bezpieczeństwa na drodze. Stojąc na cichej ulicy, Adam West ostrzega dzieci przed śmiertelnym niebezpieczeństwem, jakie codziennie czyha na nie podczas przechodzenia przez jezdnię. Demonstruje kroki z opanowaniem i autorytetem. Zatrzymaj się na krawężniku. Spójrz w prawo. Spójrz w lewo. Ponownie spójrz w prawo i przejdź tylko wtedy, gdy będzie to bezpieczne. Pozostaje w pełni wcielonym Batmanem, łącząc wizerunek amerykańskiego superbohatera z brytyjskimi zasadami bezpieczeństwa w sposób, w jaki nie zrobił tego żaden inny aktor. Film przez dekady pozostawał nieznany, co sprawiło, że jego ponowne odkrycie w dwa tysiące osiemnastym roku stanowiło dobitne przypomnienie, że nawet największe franczyzy mogą utracić fragmenty swojej historii. Pierwszy publiczny pokaz odbył się czternastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku na Uniwersytecie Miejskim w Birmingham. Pokaz zapoczątkował ogólnokrajowe poszukiwania przez Kaleidoscope.
sto zaginionych perełek telewizyjnych, w tym odcinków seriali Doctor Who i Avengers. Wydarzenie przyciągnęło zarówno profesjonalistów, jak i wieloletnich fanów, z których wielu było oszołomionych, dowiadując się, że Batman zagrał kiedyś w zapomnianym filmie o bezpieczeństwie na drodze. To ponowne odkrycie pokazało, jak wiele ważnych materiałów multimedialnych wciąż kryje się w archiwach i prywatnych kolekcjach, czekając na odnalezienie. Innym elementem historii Batmana, który zaintrygował fanów, była piosenkarka Lesley Gore. Wystąpiła jako Pussycat, pomocnica Catwoman, w dwuczęściowym odcinku Scat, Darn Catwoman, wyemitowanym dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. W trakcie trwania odcinka zaśpiewała dwie piosenki, California Nights i Maybe Now. Chociaż California Nights pozostało, Maybe Now zniknęło z amerykańskich powtórek z niewyjaśnionych dotąd powodów. Piosenka została napisana wspólnie z jej bratem Michaelem Gorem i wydana jako strona B singla Treat Me Like a Lady. Chociaż niektóre wydania i zagraniczne audycje wciąż ją zawierały, powtórki amerykańskiej telewizji kablowej i emisje Emmy przerwały występ. Wielu widzów nie wiedziało o jej istnieniu, przez co brakujący numer stał się jedną z najdziwniejszych zagadek serialu. Kontrowersyjny był również moment z udziałem komisarza Gordona. W jednej z wersji serialu Batman zabiera go do jaskini nietoperzy, gdzie Alfred używa nietoperzowego sprayu nasennego, aby go ogłuszyć i zapomnieć o sekretnych tożsamościach bohatera. Niektóre stacje telewizyjne wycięły tę scenę lub całkowicie usunęły scenę zagazowania, ponieważ producenci obawiali się pokazania komisarza policji pod wpływem narkotyków, nawet w kiczowatym kontekście. Inne wersje całkowicie bagatelizowały obecność Gordona w jaskini nietoperzy. Montaż pokazał, że nawet lekka telewizja musiała pilnować swoich granic, zwłaszcza że oglądały ją miliony dzieci. Nie wszystkie niezwykłe historie z ery Batmana pochodziły z ekranu. Pod koniec lat sześćdziesiątych Adam West został wyrzucony z Aspen w Colorado na piętnaście lat po tym, jak niesławna impreza wymknęła się spod kontroli. Później przyznał: alkohol?
Tak.
Kobiety?
Tak.
Policja?
Tak.
Krążyły wówczas plotki, że był hollywoodzkim awanturnikiem. Niektórzy twierdzili, że zakaz wynikał ze skarg na hałas i zniszczenie mienia, choć nigdy nie wniesiono żadnych oskarżeń karnych. Dokładnie. piętnaście lat później West otrzymał list od przedstawicieli Aspen z potwierdzeniem, że może wrócić. Ten odcinek ugruntował jego reputację jako kogoś więcej niż tylko telewizyjnego superbohatera. Poza kamerą.
West i Burt Ward stali się równie sławni ze swojego życia nocnego, co ze swojej walki ze złoczyńcami Gotham. Ward przyznał później, że często spotykali się z entuzjastycznymi fanami, wciąż mając na sobie kostiumy. W swojej autobiografii opisał spotkania, które szokowały czytelników i zawstydzały producentów serialu. Twierdził nawet, że kiedyś uciekł przed zazdrosnym mężem, skacząc z okna motelu w błoto. Te opowieści potęgowały plotki krążące wokół gwiazd, a Sam West twierdził, że Ward wyolbrzymiał wiele z nich. Mimo to plotki nadwyrężyły ich relacje zawodowe i zaniepokoiły dyrektorów stacji, którzy obawiali się, że wizerunek serialu jako przyjaznego rodzinom może ucierpieć. Legendę serialu budowali nawet ich koledzy z planu. Cesar Romero, który grał Jokera, słynął z odmowy zgolenia wąsów. Zamiast tego charakteryzatorzy pokryli je grubą białą farbą we wszystkich sto dwudziestu odcinkach i filmie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Słaby zarys jest nadal widoczny w zbliżeniach, co sprawia, że Joker Romero jest niezapomniany. Two, co zaczęło się jako osobista próżność, stało się jednym z najgłośniejszych dziwactw w całej serii Batman. Za kulisami aktorzy często żyli równie dziko, jak ich ekranowi bohaterowie. Według Westa i Warda ich sukces doprowadził do niekończących się imprez wypełnionych nocnymi imprezami, alkoholem i nieustanną uwagą. Spotkania te trwały niekiedy do świtu, przez co aktorzy byli zmęczeni podczas zdjęć i zmuszali ekipy charakteryzacyjne do dodatkowej pracy, aby ich twarze wyglądały świeżo. Relacje z tamtych czasów potwierdzają, że chaos poza kamerą niekiedy dorównywał niecodziennym przygodom emitowanym co tydzień. Batman z lat sześćdziesiątych pozostaje w pamięci nie tylko ze względu na barwną akcję i kiczowaty humor, ale także z niezliczonych ukrytych historii, które go otaczały. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku legendarny pisarz science fiction Harlan Ellison został poproszony o stworzenie odcinka serialu telewizyjnego o Batmanie. Zdecydował się na wprowadzenie tragicznego złoczyńcy. Dwie twarze, Postaci, która nigdy nie pojawiła się w serialu. Mimo że była jednym z najsłynniejszych wrogów Batmana, Ellison nazwał swoją historię przestępstwami obojga twarzy. Pasował do zabawnego, kiczowatego stylu serialu, ale miał też mroczniejszy akcent, który go wyróżniał. W pewnym momencie rozważano nawet kandydaturę Clint'a Eastwooda do tej roli, co dodałoby serialowi ogromnej siły gwiazdorskiej. Ale propozycja Ellisona pojawiła się tego samego dnia. Kluczowy dyrektor A B C odchodził ze stacji. Z powodu tego momentu i politycznych zakulisowych wydarzeń scenariusz został odrzucony. Pomysł pozostał ukryty w aktach Ellisona przez prawie pięćdziesiąt lat.
Dopiero w dwa tysiące czternastym roku D C w końcu zaadaptowało go na komiks zatytułowany Batman sześćdziesiąt sześć The Lost Episode, dając fanom przedsmak tego, co mogło się wydarzyć. Twórcy serialu zainwestowali również sporo w stworzenie Batboata, zarówno na potrzeby serialu, jak i filmu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Łódź została zbudowana na zamówienie przez Glastron i wyposażona w gadżety, które miały olśnić widzów. Po raz pierwszy pojawił się w filmie, ale koszty kręcenia na wodzie były szokujące. Każda scena wymagała specjalistycznego sprzętu, większej liczby ekipy i dodatkowych środków bezpieczeństwa, często generując tysiące dolarów na planie. Ze względu na koszty, producenci korzystali z Batboata bardzo oszczędnie i wkrótce został on zamknięty w magazynie. Dla fanów stało się to niemal mityczne, przypominając, jak ograniczony budżet zmusił serial do rezygnacji z niektórych z najbardziej ekscytujących pomysłów. W trzecim sezonie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku oglądalność Batmana gwałtownie spadła. A B C nagle anulowało serial, ale gdy wydawało się, że nadzieja zniknęła, N B C wyraziło zainteresowanie jego ratowaniem, tworząc czwarty sezon. Wtedy ujawniono szokujący błąd. Producenci zrównali już z ziemią plany zdjęciowe, w tym jaskinię Batmana, rezydencję Wayne'a i biuro komisarza Gordona. Koszt ich odbudowy oszacowano na kilkaset tysięcy dolarów, co dziś odpowiada ponad dwóm milionom dolarów. Kiedy N B C dowiedziało się o tym, porzuciło ten pomysł. Two, co mogło być ratunkiem dla serialu, zakończyło się tym, co dziś uznaje się za jedną z najdroższych wpadek produkcyjnych w historii telewizji. Przez lata fani wierzyli, że N B C poważnie planowało czwarty sezon, ale oficjalne źródła mówią co innego. Oglądalność osiągnęła już najniższy poziom, a budżet był niewystarczający. Zamówiono tylko siedemnaście odcinków trzeciego sezonu, a kosztowne produkcje, takie jak Batboat, zostały porzucone lub były rzadko wykorzystywane. Po zniszczeniu scenografii, koszty jej odbudowy okazały się zbyt wysokie dla telewizji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Poza krótkim dochodzeniem N B C nie podjęło żadnych działań. Pomysł zaginięcia czwartego sezonu pozostaje raczej legendą niż rzeczywistością. A dokumenty wskazują, że od początku było to niemożliwe ze względów finansowych, podczas gdy Batman był wciąż popularny. Producenci rozważali stworzenie spin-offów. Jednym z nich był serial o Batgirl, a nawet nakręcono odcinek pilotażowy, choć ostatecznie dołączyła do głównego serialu. Inne pomysły obejmowały serial o Robin, a nawet taki, który promowałby innych bohaterów D C. Coś w rodzaju wczesnej Ligi Sprawiedliwości. Niektóre z tych projektów dotarły do etapu prezentacji z grafiką koncepcyjną i dyskusjami w sieci. Jednak kiedy Batman upadł w trzecim sezonie, a plany zdjęciowe zostały zniszczone, wszystkie spin-offy zostały anulowane. Niektóre z nich zostały porzucone zaledwie kilka dni przed rozpoczęciem castingu.
Notatki stacji telewizyjnej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku potwierdzają, że koniec Batmana oznaczał również koniec wszelkich szans na zbudowanie większego uniwersum superbohaterów.